Cześć wszystkim. Słuchajcie, mamy 19 lipca. Idę powymieniać troszkę pułapki, posprawdzać. Tu mamy zwójkę siatkóweczkę, jedna sztuka. A tu mam przygotowany nowy, świeży podkład na owocówkę z nowym feromonem, bo tak na tamtym raczej troszkę miejsca już brakuje. Co tu jeszcze ciekawego? Słuchajcie, tak wyglądają co niektóre uszkodzenia. Widać tam, gdzie jest przecięcie skórki, no to uszkodzenie jest bardzo duże. Po tym gradzie, co to było. A tam, gdzie nie ma uszkodzeń, na tej stronie, gdzie nie ma uszkodzeń, no zobaczcie, owoce wyglądają bardzo przyzwoicie, bardzo fajnie. Gdzie jest pojedynczy owoc, no to jest takie 6 cm już średnicy, nawet 6 z haczyczkiem. No ale nic, idziemy tam do zwójki, przepraszam, do owocówki. Zobaczyć, jak to wygląda na owocówce. I już Wam wszystko tu pokazuję, wyjaśniam, objaśniam, co, dlaczego i po co. Słuchajcie, tak wygląda owocówka 19 dni. 19 dni temu był nowy podkład, nowy feromon, więc przez 19 dni uzbierało mi się, już Wam mówię, 33 sztuki. 33 sztuki przez 19 dni. Pyk. I tutaj ląduje do pudełeczka nowy feromon. Dziś mam zamiar zrobić zabieg. Pójdzie Coragen. To tak ostatni dzwonek na Coragena, gdyż tam właśnie na kwaterach z Goldenem tam akurat nie mam pułapek, gdzieś tam postawiłem pułapkę. Tam jednak mam małą kwaterę i zauważyłem wczoraj, że jednak te loty są spore. Tam dużo tego lata. I dlatego moja decyzja o właśnie o takim, a nie innym zabiegu. No i zobaczcie, tam gdzie mamy przecięcie skórki, mamy przecięcie skórki.
Ogólnie no, ładnie to wygląda. Szkoda, że był grad. Już wam tu pokazuję, o. No ale niestety tego się oczywiście można było uniknąć, kładąc siatki, ale niestety to jest bardzo duży koszt. Dlatego tego nie zrobiłem. Poza tym no, tu akurat na tej kwaterze no, nie mam regularnego nasadzenia, nie jest to jedna odmiana, tu są starsze, młodsze nasadzenia, więc to takie trochę był poroniony pomysł kłaść tu siatki. Dalej, co do ochrony. Słuchajcie, dlaczego Coragen? Ze względu na to, że będzie miał dłuższe działanie, chyba że coś się jeszcze zmieni, siądę sobie nad prognozami, zobaczę jak to wygląda, bo na koniec tygodnia prognozowany jest jakiś deszcz, dosyć większy. Prześledzę sobie prognozę, czy to będzie, nie wiem, tam 5, 10 czy ponad 20 mm tego deszczu, bo jak wiecie, jednak nieważne jaki dacie zwilżacz, to około 25-30 mm deszczu no zmyje to, co my nałożymy. Dlatego to jeszcze sobie prześledzę na spokojnie. Także tak to by wyglądało u mnie. Zobaczcie, tam ładnie to wygląda, no nie ma co gadać, no jest towaru. Gdzieniegdzie zostaną dołki na owocach. Tam gdzie poszło coś więcej, zostanie przecięcie. No ale niestety. Dobra, zaraz będzie wrzutka z dolnych kwater. Zobaczycie, co tam się dzieje. I dokończę resztę o zabiegach, jakie były i jakie będą. Do zobaczenia. Witam na dolnych kwaterach. Słuchajcie, tu już sobie wymieniłem nowy podkład, nowy feromon, nowa podłoga, jak to się mówi. Patrzcie, no owocówki tu nie ma dużo na tej pułapce, bo tu jest 19 sztuk, reszta to są jakieś muszki, osy i tego typu. Dlatego wymieniam, no bo jak widzicie, no nie ma tu zbyt dużo miejsca. Także mamy 19 sztuk przez 19 dni. Tu idziemy honejem. To jest dosyć młody honej. Idziemy sobie jeszcze zobaczyć zwójkę tu na dolnych kwaterach, tak żeby wszystko było tak jak trzeba.
Jesteśmy przy zwójce, już Wam tu wszystko pokazuję. Powiem Wam tak, nie ma zwójki, nie ma, puściutko. Także ze zwójkami jest cisza. No i właśnie mam tutaj cały czas dylemata, co z tym fantem robić, czy atakować właśnie z koragenem, czy wstrzymać się, zostawić sobie Coragen na następny sezon, bo jeśli tak naprawdę nie wykorzystam go w tym następnym tygodniu, to potem już nie będę miał kiedy. Tu jeszcze mam właśnie do zrobienia, w zeszłym tygodniu nie puszczała mnie pogoda, do zrobienia drugi raz abamektynę, więc prawdopodobnie pójdę w tą stronę. Patrzyłem na pogodynkę. W pogodynce prognozowane jest na piątek bądź sobotę około 15 mm, więc teoretycznie no, koragenu by to nie zmyło, do tego czasu by ładnie zadziałał, ale jeśli nie ma zbyt dużych lotów, no to moim zdaniem no, nie opyla się. Jest to jednak spory koszt na hektar, a u mnie w tych kilku hektarach no to wychodzi wtedy już w miarę koszt duży. Ciągnę po liściach, patrząc tutaj jaka sytuacja z przędziorkiem, ale widzę, że go dużo mniej. Jest tam parę kropek mi się znajduje na liściu. I patrzcie, tak wygląda właśnie honej. To jest zaraza honeja i zgroza honeja. Drzewko młode. Idziemy na drugą stronę. Tu są drzewka starsze troszkę. Honej lubi wszystko. Lubi się przebarwiać, jego liście lubią się przebarwiać, lubi bardzo mączniaka. Zobaczcie, tak się przebarwia we wszystkie różne kolory. No nic, dlatego prawdopodobnie, a raczej na pewno daruję sobie Coragen. Pójdę z abamektyną, przepraszam, dziś, bo ma być pogoda, ma być 20 stopni w nocy, więc tu akurat bardzo ładnie mi ona zadziała. Teraz przejdę z Wami do Prince'a na drugą stronę.
Zaraz się jakoś przebijemy. Zobaczycie, no z tej strony nie ma uszkodzeń, gdzieś pojedyncze uszkodzenia na owocach się zdarzają, a jeśli przeskoczymy na drugą stronę, tak jak, że tak powiem, zacinało, to wtedy mamy dużo, dużo więcej uszkodzeń. Już Wam to pokazuję. Zobaczcie, takie zostaną mi ślady na honeju, jak tu widać. Nie jest ich dużo. Właśnie mączniak. No i właśnie to jest honej. Dotknie się go, tam gdzie jest więcej owoców, on się lubi rozpychać. Dobra, idziemy, mieliśmy iść na Prince'a. To idziemy na Prince'a, żeby tu was nie zanudzać, nie przeciągać tematu. Idziemy na Prince'a. No i jesteśmy na Prince'ie. Tu też go troszeczkę podciąłem, żeby odsłonić owoce. Więc po odsłonięciu owoców, tak z daleka, tak się obłożenie prezentuje. To jest akurat strona, która nie dostała gradem. Teraz sobie przeskoczymy na drugą stronę. Gdzieś się tu oczywiście zdarzają uszkodzenia, zobaczcie. Nawet się zdarzył bardzo ładny wżer. To jest pod skórką tylko, nie jest to wżarte na głęboko, ale jest. Więc jest odpad. No ale jak mówię, zachowawczo pryskam, nie na pałę, idę tylko z pułapek, więc to moje pryskanie jest takie z tego, co się tylko zobaczy na pułapkach. Dobra, druga strona, tu gdzie bardziej oberwało gradem. Zobaczcie, są owoce, gdzie jest przecięcie. Także mamy już tydzień po gradobiciu. Teraz może tego nie widać, ale tu powychodzą dołki. Tak samo i tu nie widać tego, a uszkodzenie jest, czuć pod palcem. Ale jeszcze coś się z tego wybierze. No i zobaczcie, pryskanie typowo zachowawcze. Jest złotook.
Jak patrzyłem sobie pod lupką przy dosyć dużym powiększeniu, mam troszkę dobroczynka. Na próbie, nazwijmy to tam, chyba wziąłem 10 liści. Na 5-6 liściach miałem dobroczynka, gdzieś pojedyncze przędziorki. To na takich niezainfekowanych mocno drzewach. Znalazłem kilka drzew mocno zainfekowanych nadal, no to tam ta populacja przędziorka nadal jest spora, więc dlatego będzie drugi strzał abamektyny i temat będzie na ten rok z przędziorkiem wyczerpany. No i tak by to u mnie wyglądało. Nie pokazuję Wam pirosa, no bo tam praktycznie jedna strona, ta zachodnia, mi odleciała, tam raczej się nic nie zbierze, coś od wschodniej strony może zbiorę, ale to dopiero przy zbiorze będę coś może nagrywał. Na razie tak by to wyglądało. Wyszło tego jabłstwa trochę. Średnica jest już spora. Właśnie, miałem powiedzieć, wczoraj robiony był Molistar z Haskonem na zatrzymanie totalne właśnie wzrostu, żeby na pędach, które jeszcze mi gdzieś tu rosły, zatrzymać ten wzrost, żeby wszystko zakończyć tak jak tu, pąkiem, i automatycznie Haskon z Molistarem przytrzyma troszeczkę wzrost. Dobra, tyle by było na teraz. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć.